Witam was w moim let's playu z gry Tomb Raider 2 i będziemy kontynuować tradycyjnie naszą rozgrywkę. Dzisiaj mamy 9 lipca, godziny 10:14. I tak po kilkudniowej przerwie na YouTubie wracam. Wiem, że nic nie było i no, nic się nie działo na moim kanale, ale to ze względu na to, że po prostu ostatnio nie miałem weny do nagrywania i ochoty, a stwierdziłem, że nie ma sensu nagrywać na siłę. Tak, jesteśmy w planszy o nazwie Wreck of Maria Doria, czyli wrak Marii Dorii. Miałem wam powiedzieć ciekawostki, no to wszystko po kolei. Sama nazwa Maria Doria to jest nazwisko pewnego, znaczy ja teraz mówię o autentycznych faktach. Jest to nazwisko pewnego stolarza chyba z XVII, przepraszam, z XVII? Tak, chyba XVII, XVIII wieku, który właśnie był cieślą. Tak dobrze mówię? On tworzy te statki. No pewien człowiek, no tak, pewien człowiek, który nie jakiego stolarza, cieśli, nie stolarz, dobra, nieważne. Po prostu tworzył statki i prawdopodobnie autorzy się właśnie tym zainspirowali, że on Maria Doria, no i on właśnie tworzył statek, który zatonął gdzieś tam właśnie w XVII czy XVIII wieku, no i przewoził jakiś cenny ładunek, tak? I myślę właśnie, że tym się zainspirowali autorzy. Jeżeli dobrze poszukacie w internecie, to na pewno znajdziecie te informacje, bo ja tak na dobrą sprawę na to przez przypadek trafiłem, więc no, więc nie będzie problemów. I ja nie pamiętam, czy ten statek nie był zrobiony specjalnie dla jakiegoś arystokraty. Tylko że no, w XVII wieku, piję w ogóle kawę, w XVII wieku były bardziej drewniane statki, tak? A tutaj już jest bardziej żelazny, więc no czymś się różni. Dobra, to przechodzimy do samej gry. Zapiszemy. Wyjmujemy nasz spermorzut. <laughs> Tak. I czas zabić gości. W ogóle koncert jest w tym tygodniu, jeszcze jestem osrany. <laughs> I jest na koncercie akcja taka, że no ginisz ma to, no. Że no cholera. Że podczas piosenki No Reflection będziemy wyjmować lusterka i oślepiać Mansona. Tylko że będzie trzeba jakoś tak, wiecie, dyskretnie wnieść ze sobą te lusterka, no to gdzieś w gacie trzeba będzie schować czy coś takiego. No i podczas piosenki Sweet Dreams, ze względu na to, że już jest 18-lecie tej piosenki od pierwszego wykonania, z pełnoletność osiągnęła ta piosenka, dlatego będzie, kiedy, wiecie, kiedy się tam ta gitara zaczyna, nie? No to Będziemy wtedy będziemy mogli przełamać pałeczki takie świecące. Wiecie, na znak takiegoś tam oddania Mansonowi, tak? Żeby się ucieszył, żeby zobaczył, że u nas się może świetnie bawić. No i tyle. Pałeczki będą rozdawane przed koncertem pod stodołą. No i tyle. No, lusterka trzeba samemu przynieść. Tylko że będzie właśnie na te pałeczki trzeba szybko... Aha, pokażę wam sposób, który no... Nie! <laughs> Nie ten sposób, nie sposób failowy, nie, taki inny. Bez dużej straty życia. Co ja mówiłem? Zapomniałem już. No, tak, to jest najmniej można w taki sposób życia stracić. Co ja mówiłem, bo znowu zapomniałem. Kurde, mam ostatnio jakąś zaćmę. Czekajcie, napiję się kawy, może mi się przypomni. Aha, że no ja będę pod stodołą około godziny 12. Wpuszczają o 18, a sam Manson jest o 20:30 dopiero. Znaczy on pewnie jeszcze bardziej się spóźni. Gin szmato. Nie strzelaj do mnie. No, dobra, no także no ogólnie trochę się naczekam. No, ale może jeszcze tym bardziej jak przyjdę wcześniej, to będę miał tą motywację, że te pałeczki będę miał. Ale słuchajcie, jak ja go usłyszę na żywo, to oszaleję naprawdę. Bo to jest takie przeżycie. Tyle lat na to czekałem. No od kiedy go znam, czyli prawie 3 lata. No w tym roku będzie leciał trzeci rok. No ja wiem, że niektórzy czekali. Nie no, w sumie od ostatniego koncertu w 2009, no to 3 lata minęły. No chyba, że ktoś nie był, no to mógł na niego dłużej czekać. Dobra, tutaj nic nie ma. No ja ogólnie wyjeżdżam już w piątek. Więc w piątek, sobotę, niedzielę i poniedziałek, i wtorek, i środę, i czwartek. No może w czwartek już będzie. Nie będzie nic na YouTubie. Znaczy może vloga nagram, no bo wiadomo, od piątku to będzie gościu. Od piątku do niedzieli będę jeszcze w Warszawie, tak? A potem przyjeżdża do mnie Subli. No kurde, zabić cię trzeba. W niedzielę i no wiadomo, że są ważniejsze rzeczy niż YouTube. Ale wtedy może nagram z nim vloga, bo let's playa nie chcę. No dobra, już jego sprawa. I no, nie będzie praktycznie nic na YouTubie. Tutaj będzie pierwszy sekret.
Bierz.
Aha.
No, tylko taka no, informacja. O, znowu gościu, cholera. Gin. A czemu on mnie zrzucił? Jeszcze ktoś tam chodzi? O, flarka. W ogóle przeraża mnie, że Lara biega tutaj wszędzie boso. Jest po prostu straszne, no. Coś może się skaleczyć, no. Okropne. Nie, nie exit to title. Czekajcie, się napiję. U mnie ta plansza jest długa, ale postaram się ją całą dzisiaj nagrać. Bo chyba w miarę świeżo ją pamiętam. Powtarzam, w miarę i chyba. Więc no. O, kawa jest w idealnej temperaturze, więc dla mnie cudo. Bo ja nie lubię za gorącej i za zimnej kawy. Lubię idealną kawę. <laughs> Tylko ja potrafię sobie zrobić idealną kawę, niestety. Dlatego nie mogę mieć od tego ludzi, niestety. Dobra, słuchajcie. Ja zapiszę. Sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do Was wracam. Wszystko ładnie się nagrywa i kontynuujemy. Ogólnie sobie przed sekundą przesłuchałem to, co powiedziałem. Jest to nazwisko stolarza, który był cieślą. Tak, po prostu mój autyzm. Nie no, sorry, ale mi się ostatnio bardzo często język plącze. Stolarza, który był cieślą. Nie, nie wiesz. <laughs> Tak, to sorry, to mój głupi śmiech jest oczywiście. Stolarza, który był cieślą. Nie, no po prostu to tak jak 1000 i Underpups. Po prostu, nie no. Ojku, dobra, nieważne. Ogólnie dzisiaj jest ciepło dosyć i oczywiście promienie słońca musiały mnie budzić co 5 minut. Ostatecznie mnie siostra obudziła. No. Ale co ja mogę gadać? No ale pewnie będę jeszcze dużo wam pieprzył o koncercie, no bo to jak to ja, nie? Osrany przecież koncertem. Ile tam będzie piosenek? 15. No może nas Manson zaskoczy. I jak tak bardzo mu się jeszcze spodobamy, to w ogóle tutaj trzeba dużo flar używać. To może jeszcze jakąś extra song zaśpiewa, ale super by było. No, na poprzednim koncercie owinął się polską flagą, gdzie chyba nie zrobił nigdzie, co tak mi się zdaje. Co oznacza, że... Znaczy on tam, wiadomo, że on ma tam korzenie też polskie, nie? Więc tym bardziej czuję się tutaj no, tak trochę swojo. Znaczy on też ma korzenie niemiecko-polskie, może inaczej. No. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć więcej, to zapraszam do Trudnej Drogi z Piekła, jego autobiografii, bądź innych źródeł, byle nie plotek w stylu, że on nie ma żeber i je koty.
No. Albo możecie, wiecie, zasięgnąć informacji u mnie. Dobra. Moja siostra coś chce, nie wiem. No i nie wiem, czy zauważyliście, ale ogólnie... Co się dzieje? Nie wiem. Ale ogólnie cały statek jest do góry nogami. A to nie powinni goście wylecieć przypadkiem? Dziwne. Ogólnie statek jest do góry nogami i stoły nawet były przybite do podłogi. No pewnie tak jest do tej pory na statkach. Też nie wszystkie chyba gwoździe wytrzymały. Wszystko jest przewrócone i tak dalej, no. Zawsze jak byłem dzieckiem, to przerażał mnie ten statek, więc... Moja siostra tutaj coś chce, ja nie wiem, o, pająkiem się bawi. No i co tutaj mamy zrobić, bo już to pamiętam. Może byś coś powiedziała, skoro już jesteś. Ona jest nienormalna i nie chce się odzywać. Tak, tutaj oczywiście jak byłem u Dominiki, to ona się osrała ze strachu, jak zobaczyła tego gościa z pałą tutaj. Gin. Dobra. I co my tutaj... O kurde. Gin. Dobra, słuchajcie, ja muszę przestać używać Uzi, bo mi się zaraz skończą. Flary! Super. Chcę chyba apteczkę będę musiał wziąć, bo nie widzę paska życia oczywiście i sorry, że znowu zapomniałem FPS-ów przesunąć. W sumie to za co ja was przepraszam. No właśnie. Łyk kawy. Dobra. <clears throat> No oczywiście sorry znowu za poranny głos, nie wiem, który raz z rzędu. Ale najlepiej mi się właśnie rano nagrywa. Czekajcie, muszę zmienić position. Bo jest mi znowu niewygodnie. O, tam kolejny gościu chodzi. Dobra. Co my tutaj mamy? Tu mamy kolce, więc uważać na nie trzeba. Tutaj co? Nic nie ma. Ja wiem, że ogólnie zaniedbałem serię GTA San Andreas. Kurde, nie strzelaj do mnie, osrańcu. Ale ostatnio w ogóle nie mam weny na to. No gdzie on jest? Nie ma tak przelecieć przez ścianę w ogóle, nie? No. Ale nie mam ostatnio na nią w ogóle weny, no... Po prostu. No nie będę nagrywał niczego na siłę, tak? Jak wróci, no to... Co? Mi tutaj coś jęczy. Chcesz to coś mów, a jak nie, to spadaj. Dobra. W ogóle wczoraj nie jadłem arbuza. Dzień bez arbuza to dzień stracony. Aha, tutaj nie można. I rozpaczam nad tym. Niesamowicie. No ale jeszcze myślę, że się najem arbuzem. Spróbuję w tym roku pobić rekord 5-kilogramowego arbuza zjeść na raz. No, zobaczymy, czy to się uda. Są dosyć drogie arbuzy do tej pory. No ale wszystko w swoim czasie. Wakacje dopiero się zaczynają.
No już ja mam... Nie no, znaczy no... W sumie mam tylko te najbliższe zaplanowane, tak? Dni w wakacje, czyli no teraz najbliższe plany to są do, już wam mówię, spojrzę swój kalendarzyk autystyczny. No do 18-17 lipca, a potem nie wiem dalej. No ale na pewno będą, znaczy są to jedne z lepszych wakacji. A w ogóle ja mam flar 9, malutko. Jedne z lepszych wakacji. Muszę przyznać, poznałem wielu fajnych ludzi. I no zresztą, dobra, nieważne, nie będę się tutaj rozwijał. Nie jestem papierem toaletowym. <clears throat> Dobra. No i teraz tutaj sobie zrobimy shimmy, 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 shimmy. Tak, Dominika będzie się śmiała, bo to oczywiście jest Do you want my body, sexy, sexy body. Oczywiście to jest nawiązanie do Bady, naszej nauczycielki od informatyki. Ona jest Bady, bo jak tworzyliśmy strony internetowe, to wiecie, tam jest część body, nie? No, a ona oczywiście część body albo body. Po prostu mieliśmy taką zwałę, no i ją nazwaliśmy body po prostu. No i potem Dominice powiedziałem właśnie o tej parodii Do you want my body, sexy, sexy body? No i ona oczywiście ma z tego niezłą zwałę, bo cały czas się śmieje z tego. A jej śmiech uwielbiam, śmiech Dominiki, więc tym bardziej jeszcze się cieszę. Zrobiłem specjalną kompilację z tego jej śmiechu, ale cicho, cicho. Ona nie, ona akurat wie o tym, ale by mnie zabiła, jakbym udostępnił ten filmik. <laughs> Jest taki, wiecie, magicowy, niedostępny. A do górki lecimy z zapisami. Górki. No, no, kurde. Czekajcie, się napiję kawki znowu. Dobra, i teraz idziemy sobie tutaj. Ponieważ tutaj będzie chyba gościu, czy nie? Nie. Tutaj będzie kluczyk. Kluczyk, tak. Marka, what the fuck are you doing? No wiecie co, ja sobie zapiszę, bo coś czuję, że zginę za chwilę. No, na pewno zaraz zginę. Może nie zginę jednak. <laughs> Wiedziałem, że zginę. Ojku, dobra. Król faili, wiadomo. No, Lara Różubsko. No i znowu. <laughs> Tradycja. Dobra. W ogóle nie pokazywałem, co to jest. Dostaliśmy Circuit Breaker, czyli no... Jakby wam to przetłumaczyć. Kurde, to jest trudno przetłumaczyć, no. W takim dosłownym to by było... No jakiś tam łamacz... What the fuck? Za głupie. Jakiś łamacz...
No jakby tam... Nie wiem, dobra, sprawdźcie sobie... O, fuck, udało się. <laughs> Sprawdźcie sobie w translatorze, no łamacz, no coś związanego z hydrauliką, tak? Łamacz czegoś, no tyle wam mogę powiedzieć. Nie znam tak dokładnego tłumaczenia słowa circuit. Takiego dokładnego. No ale dobra. Zrobiliśmy klucz, to jest restroom key, czyli pokój, klucz do... Ja pierdzielę! Czyli klucz do pokoju wypoczynkowego. Czyli taki, no nie wiem, no jak to... No nie, no, pokój wypoczynkowy, no. Dobra. To idziemy sobie. Tylko gdzie to było? Teraz nie pamiętam szczerze. Kurczę. Dobra, never mind, never mind. Dobra. A, tutaj, dobra, już wiem. Chyba tutaj. Ogólnie, no jak już mówiłem, plansza jest dosyć... Ktoś idzie? Ja właśnie wiem, że tutaj goście będą szli. I na przykład jak się przyjrzycie teraz, to patrzcie. Jest wszystko odwrócone, nawet tutaj to. Więc no, fajnie jest zrobione wszystko. Chciałem się napić kawki. Czy teraz te cholery wylecą?